Na skutek nieudanej akcji komandos John Kennedy Brascoe zostaje karnie wydalony z armii.
Jason's dying.
Tego samego dnia John dowiaduje się o ciężkiej chorobie swojego synka. Żeby uratować dziecko, na jego leczenie potrzebna jest ogromna kwota. Po kilku nieudanych próbach zdobycia pieniędzy, John podejmuje desperacką decyzję o skoku.
Dying is the bottom line to life.
W grę wchodzi nielegalny majątek pewnego milionera. Michael Madsen i Dan Anderson w filmie Cena honoru w piątek 4 marca o 20:00 w Tele 5.